Elo siemandero, graczyński wieża, witam serdecznie w odcineczku z gry, która mi się podoba ostatnio bardzo i jest chyba czwarty już odcinek z chłopakami. Siemano chłopaki!
Cześć.
Hello.
Sobie na ekranie to jest Natural Świnka, oczywiście dajcie ready i
Cześć, cześć.
Dzień dobry.
lecimy, Devil's Card ustawiony, proszę państwa, jestem hostem lobby, tak
Jak się daje ready?
Tam do góry, w prawym górny róg.
no prawy górny róg chyba.
Kurde, zmieniłem sobie tego przez przypadek.
Oj, myszka, myszka! No dali ready, no to, aha, bo jeszcze muszę kliknąć start, to super, dobra, to mogliście wcześniej wcisnąć, no ale wiecie, organizacyjnie ogarniamy dopiero.
Ma wielka mysz.
Ja po Andrzeju przed świnką.
Okej, okej.
No i znowu obok niej, no ja nie chcę obok niego
<laughs>
I będzie go Rysiu kasował.
siedzieć. O. Nie, bo on się na ten nadzieję.
I lecimy, zasady znacie, kto nie zna, to ma kurwa lipę.
To niech się nauczy.
To się nauczy. <laughs> Nie no, gra jest ostatnio przednia. Chociaż już jej era chyba kończy, nie? Czy nie? Queen's Table, Queen's Table, Queen's Table, Queen's Table.
Chyba.
Ja zaczynam, bo lobby robiłem, tak?
Tak.
Tak to we're playing Queen Table, card you will
Znaczy nie wiem, czy dlatego, ale
Ale Dygas w ogóle nie sprawdza ani razu, nie?
play. Wszystko widzicie? No pewnie, że nie.
1 queen.
No to nigdy nie sprawdza, tylko fajnie się za nim siedzi, kurwa.
1 queen.
1 queen.
<laughs> Którym się dawało?
3 queens.
<laughs>
<laughs> Wiadomo.
3 cards. 1 queen.
Rysiu chciałby sprawdzić, kurwa, tego Andrzejka, nie?
3 queen.
Ja mówię, tu jest palony chuj, tu jest palony chuj.
<laughs>
Someone's feeling bold. Liar!
<laughs> Tak.
Dyga spalił chuja.
Nie, ja dałem dwie damy i Jokera.
A, no to Michał.
No, ja nie spaliłem. No teraz tak, przy pierwszej nie, przy pierwszej
Ale pierwszym natural waliłeś chuja, nie?
Sprawdź.
Let's see if luck's still on my side.
Devilka waliłem, przy pierwszej waliłem Devilka, myślę, że świnka pierdolnie go od razu. A zapewne, że natural nie sprawdza, no to wiesz.
Natural nie sprawdza, a natural w pierwszym zawsze wałka wali.
Niego wyjebie ci. No, wiadomo.
No.
No to sprawdzaj mnie, sprawdzaj.
No przecież siedzisz za nim, to jak wiesz, to sprawdzasz.
<laughs>
Proste.
Oh my god.
Jak się patrzy w karty? Spacja. Ace table, ace table, ace table.
1 ace.
Hehehe, no no.
2 aces.
1 ace.
Tam przywalone było.
Liar.
100%.
No i chuj.
Ja pierdolę, Jokera wcisnął, nie?
<laughs> Ale to ugotowałem, wcześniej mu wkręciłem, że on nigdy nie sprawdza. Dwa razy to mój kurwa zaczęli sprawdzić.
Ale musiałem sprawdzić, bo w okulasów nie miałem i tak.
Bring it on.
No i chuj się, manko, świniak odpada. Koniec tego szczęścia.
Kurwa.
Teraz myślałem, ty sprawdzisz, bo rzuciłem ci tego, kurwa,
Source 1.
Fiuta.
debila.
Fiuta rzuciłeś, wziąłeś do buzi, weź go do buzi, zanim się powróci. La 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 la.
Dobra, i kasuję teraz natura od razu.
Dobra, kasuj, kasuj, no.
Jaki to jest stół?
O ja pierdzielę.
Nie.
Queens, Queens, Queens.
Kurde.
1 queen.
Kurde, felek.
<laughs>
<laughs> Wiadomo.
<laughs>
I mo natural Devila rzucił.
Pa, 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 pa.
3 queens.
O!
1 queen.
<laughs>
1 queen.
No i już.
Liar.
No i go ma.
No to jest idiota, proszę, nie?
Chuja ma w dupie, <laughs> haha.
A on pierwszą tylko blefuje, a drugiej nie blefuje nigdy.
A Rysiu siedzi na zatkanej piździe, kurwa, nie? Rysiu siedzi na zatkanej piździe, oszukuje, no.
<laughs> Dobra, niech
Well, ain't my first rodeo.
Dobra, nic nie sprawdzam, już wyjebałem was.
sprawdza, sprawdza, sprawdzasz.
Nie no, dobrze, że sprawdzasz, mi się podoba, że się szanuję, jak ci sprawdzają. Ja bym sprawdził częściej, ale no mój odcinek nie chcę ryzykować, kurwa, bo jest pizda wtedy, nie?
No a Dyga ci trójkę rzuca, a ty stoisz na tym.
Bo ja... No ale nie mogę, kurwa, bo przy pierwszym, bo odpadam, kurwa, rozumiesz?
No ale Dyga miałeś chuja wtedy, przyznaj.
O
A ja nie wiem, ja raz gram w chuja, raz nie, różnie bywa.
Ja kiedy w chuja?
Zależy jak leży ciasteczko, wiesz? Zależy jak leży.
Three kings.
O, to jest kurde ściema, nie? Ja tu sprawdzam.
Playing with fire.
Ale nie,
No Dygas, kurwa, też gra na tej, nie sprawdza nic, kurwa.
ale ja nie wiem, której się sprawdza.
Aha, X-em, kurwa.
X, X.
Liar.
No i złapałeś kmiota.
O!
Nie złapałem.
O kurwa, z Jokerusem! Robiłem trzy króliki, kurwa.
Ale to jest psina, nie? Ten ciastko.
Ja miałem jeszcze tego, miałem jeszcze Devila.
Ale ciastko siedzi i się nie odzywa, na zatkanej cipie siedzi.
Let's hope this bunny's still got luck.
Miałem Devila jeszcze.
No już myślałem, że za pierwszym.
Ale nie chciałem go rzucić, bo Dygas nie sprawdza tych Devili właśnie, kurwa. Nigdy tych pierwszych kart nie sprawdza jedynek.
Bo pierwszych się, kurwa, tak wiesz, różnie się sprawdza, nie? Na debilach pierwsze sprawdza i tak wiesz.
Parara.
Ryzykownie, nie? Bo jak jedna leci, to może być debilek.
O mama le, o mama le.
O mama le. O mama le.
<laughs>
Three king.
O kurde.
Mimo nie poleciał w parmazona.
3 card. 2 kings.
Wcześniej tak gotowałem, gotowałem.
Gotowałeś, gotowałeś.
Sprawdza, ciastko, sprawdza.
1 king.
Sprawdzaj, Paweł, sprawdzaj.
Liar.
To jest idiota, to jest debil.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę jeszcze ten...
Debil, debil, kurwa, debil, głupi but, kurwa. On już się odzywać i tak, kurwa, wszystkich.
Pewnie
Nie no,
Jak ja
wypadniemy, kurwa, bo
kurwa,
odpadnę, to cię
przeżyjesz.
karario.
moi widzowie wyzywają w komentarzach.
Ale nie no, ja muszę.
O, przynajmniej
A
Ale ja musiałem
tyle.
teraz i tak cię wyzywają, kurwa, bo odjebałeś i leżysz.
cię coś wziąć. Ale stary, nie rozumiesz tego, że Natural kiedyś zawsze rzucał blefa, teraz on się boi i nie...
Kurwa, się czerwony zrobiłem. O Jezu, porobił cię na łeb, ale dziwne.
On nie blefuje teraz nic już.
Największego inteligenta tu w drużynie, na łeb porobił, biedny.
Nic nie blefuje już.
No, biedny porobił.
Ale poszło Pablito siemano, nie?
Two ace.
Poszło, poszło, Pablito się mano.
1 ace.
Mhm.
Ho, ho.
1 ace.
Ho, ho.
1 ace.
Ho, ho.
Spoko, w drugiej gram na poważnie.
<laughs>
Ace.
Oj, Andrzejku, Andrzejku.
Liar.
Andrzejku, Andrzejku.
Zajebiście, Konrad, kocham cię. Dałeś się chwycić, kurwa.
Ja pierdolę.
No kurwa, Murzyn, no.
Złapany,
<laughs>
Ja przez tych idiotów przegrywam, kurwa.
peszło, kurwa. <laughs> I dwóch naraz i chuj, graczyk, motherfucker.
Ja lecę, nie? Ja mam 3.
Ale...
Pierdolę cię, Murzyn, w kurwa.
<laughs> Skurwysyn natural.
O kurwa.
Zepsuł grę zawodnikom.
Dygas nawet nic nie zjebał i kurwa wypierdolił.
Tak no.
No tak, no tak, kurwa.
Koledzy mu grę przejebali. <laughs>
O kurwa, ale...
Albo Rysiu, albo natural. No pięknie, pięknie, kurwa. Ja teraz, ta?
1 ace.
No.
2 aces.
Liar.
Pierdol się może jeszcze raz.
Kurwa, kurwa, no.
<laughs> No ale siedział zatkaną dziurę, kurwa, taktyka, taktyka, ciastka przyjęta.
Ja pierdolę. <laughs>
This one's for you, darling.
Taktyka, taktyka, ciastko.
Przeżyj to, proszę.
No, no, oj, no i dobrze.
Ale oro, no kurwa, nie no, no kurwa,
Nie wierzę w to, nie?
kurwa. Too strong, kurwa.
Dwa uselessy grę Michałowi grali.
<laughs> Grę sabotują, nie?
No.
Ale trzeba było mnie sprawdzać.
To jest to, widzowie. Krótki odcinek, dzięki za oglądanie, 6 minut, tak, pyk, pyk, pyk. Nie no, zjadł tam się miarę.
Ale ja cię sprawdzałem, kurwa, jełopie?
Nie, Rychu.
Jest Devil, nie?
Liar's deck.
Ale sprawdzał debila.
Tak.
Lecimy dalej?
No.
A.
To dajcie akcepta.
Dawaj.
No to było szybkie, ja bym trzy zabrał.
Teraz też szybko wypierdalać.
Znowu tak samo, kurwa, o co chodzi? Ale suchar tej.
Tam nie zależy od tego, jak się do lobby dojdzie.
Nie, bo rotuję. Wcześniej jak graliśmy, parę zarotowało.
Dobrze, ja mam ciastko, on wszystko sprawdza, dobrze, dobrze.
No, ciastkowi dewilki można wrzucać, kurwa, bo to jest łopek.
No ciastkowi wszystko można wrzucić.
Ja nic teraz nie sprawdzam, już wyjebaną.
Nie, sprawdzaj, stary, sprawdzaj.
<laughs> Ale się kurwa cieszy.
<laughs>
A ciastko ani się nie odzywa, kurwa, ani nie pomyśli, a kurwa tylko nam grę przegrywa.
No nie.
Teraz Rysiu startuje.
1.
No wyjebanam. Blefuję teraz i nic nie ten.
No. On wyjebany ma.
3 queens.
O, dotykasz to tak rzuca, kurwa.
Wiadomo, wiadomo.
<laughs> Jebana, kurwa.
<laughs> No kurwa.
Hehe. Koledzy mu grę przegrywają, kurwa. On na szczytach
No.
Prawda.
otwartą książkę, kurwa. Jak dostanie po uszach, będę się śmiał.
Nie, Patryk, ja tyle razy cię w chuja zrobiłem, że ty sobie nie wyobrażasz nawet.
Everybody's still got luck.
No nie, bo ja na przykład bym chciałem sprawdzić dwa razy cię wcześniej, ale że mój odcinek to wiesz, nie chciałem ryzykować, bo z moim szczęściem ja na 1.6 potrafię odpaść, kurwa, nie?
100.
No, no, no.
Będzie kakaraka czy nie?
Będzie kakaraka. OMG.
O.
2 kings.
2 kings.
One king.
Murzyński, Murzyński.
I ja bym Rysia teraz sprawdzał.
Liar.
To za kurwa śmietnik
<laughs>
Pierdolę cię.
jebany, no.
Na utkanych złapany.
Ja pierdolę, nie?
Dobrze, żadnego króla nie miałem, żadnego kurwa.
A wiecie co jest najlepsze? Miałem kurwa trzy króle, nie?
No i chuj.
Miałem trzy króle i rzuciłem kurwa to.
This one's for you.
Ale pan Rysio ryzykował na debila i cię pierdolnął, no.
Ha ha ha.
Ja już teraz już, jadłem
A.
Ja myślę, że pan Rysiu chciał znowu sabotować.
pierogi, jestem już nasycony.
A.
Nasycony, teraz mogę grać.
No dobra, graj, graj.
Każdy mam.
O kurwa.
Uuu, Ace Sables, to mi się podoba.
One ace.
To mu się podoba.
Ty.
1.
To mu się
Ale wałek poza natura, nie?
Tu jest
podoba.
Poszedł, poszedł, no.
wałek poszedł Rysia, wałek poszedł, imo wałek poszedł Rysia.
<laughs>
Nie sugeruję to, że stronę, sam se pomyśl, ale mi się
<laughs>
Stary, ale z takimi kartami to ja nie mam co, kurwa, sprawdzać tego Rysiula.
wydaje.
Para pa pa pa.
Wałek to wałek, no co?
<laughs>
3 aces.
One ace.
<laughs> Wiadomo.
<laughs> Ale wjechało, kurwa, nie? Ja pierdolę.
Ace.
No nie, no to nie sprawdza, to jest kurwa mistrzostwo wtedy, kurwa.
Na spokojnie, stan, na spokojnie.
3.
To tu leci, kurwa.
Natura nic nie sprawdza.
O! O! Tak czuję, o
Nie no, teraz
Big move,
kurwa!
ograł pierdolony.
but 1 ace.
Wiesz, czym ograłem? Że
Liar.
Kurwa, czemu debilu teraz?
teraz ja poleciałem.
<laughs> Wiedziałem, że w chuja lecisz, kurwa.
No, przy tamtym powinieneś pomyśleć, że w chuja poleciałem, prawdziwy rzuciłem.
Nie, nie, nie.
No przecież Natura cię rozgrywa jak otwartą książkę.
I patrz moim szczęściem.
No oczywiście, ja
This is not the worst
To czytaj jak już
stalinetkę.
Ja też, ja
mistake I've made.
debilu, a nie rozgrywa.
teraz te trzy, co rzuciłem, to były jakieś uselessy.
Ty mnie naucz.
Huh?
To ostatnie?
Stalinetkę.
O.
Te ostatnie, no.
Aha, właśnie myślałem, że jak ci przeszło tamto, to już... Znaczy na ostatnie sobie zachowaj, żeby właśnie, wiesz, już...
No ja różnie, bo tu trzeba zmieniać.
Win secure.
Tu trzeba zmieniać.
<laughs> O kurde.
1 queen.
1
Queen.
Już nic nie sprawdzi, nic kurwa, jest natural tak.
1 queen.
Liar.
Dobrze, dobrze, jest złapany.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Ja pierdolę.
Co za pies, kurwa, co za pies.
Ja pierdolę.
Wiedziałem, że dał dobrze, wiedziałem, kurwa.
Rucham was kakao, kurwa.
A, wiedziałeś, to czemu nic nie
Ale to był
Let me hit the offer.
mówiłeś?
przypadek, przypadek.
No, mówiłem nie. Nie.
Pan świnka.
<laughs> Dobra, przynajmniej murzyn odjebany.
Pan świnka, kurwa.
1-1, tak, Dygas?
1-1. Jeszcze tobie 1-1 muszę
Pan świnka.
Ciebie i jego.
zrobić.
A tak walił na chuja inne odcinki. Kurwa, patrzcie.
No bo kurde, ta Devil Card jest chamska, nie?
I co, ja teraz, kurwa?
No.
A ile miałem rzucić? Dwa? Czy jedno?
1 queen.
Nie, 1-6 masz, umarłeś.
O.
2 queen.
A 1-6? Nie,
No, jak
Liar.
2-6 na pewno.
CS, dobrze.
Kurwo jebana.
Też bym go sprawdził, kurwa.
Ale nie, bo miałem już ten, resztę miałem damy, tylko...
No to zajebiście, że resztę miałeś.
Dobra, nie szczekaj tam piesek, tylko łykaj kulę.
Let's see if luck's still on my side.
Nie no, nie wywali go chyba.
No nie, za wcześnie.
2.
No. Ale ten Devil's Card to jest moc, nie?
Ten Devil's Cards to kurwa zwykła jest, stary.
Zwykła, kurwa, szmata. Tuki nie chce znać, chu, tfu, jebać.
O.
No. Rychu chuja poleci na pierwszym.
O.
1 queen.
O. Wiadomo.
Kurwa, dwa razy pod rząd wykłamał? Chyba nie, nie?
3 queens.
Chyba nie, chyba nie.
<laughs> Dygas jest przemocny, nie?
1 1 queen.
Dla mnie to Dygas to jest kot, nie? Cały czas tu jaki lecą, cały czas, kurwa.
2 queens.
To nie ma pierdolenia, w ogóle nie ma.
No stary, nie ma się co pierdolić.
<laughs>
<laughs> Jeszcze nie ma tego ciastka, kurwa.
Rysiu, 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 jaka książka, kurwa.
Dygas sobie rzuca trzy karty, jeszcze nie ma, kurwa.
Well, ain't my first rodeo.
No bo każdy się boi sprawdzać, bo on gra tak, żeby podwygrywał na osrańca.
Ale nie, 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 kurwa.
Huh.
No tak.
Bo ty powinieneś pomyśleć, że skoro ja przebiłem jego farmazon, to ja będę farmazonił. I że byś tym sprawdził, to byłby na ciebie założył, tylko ty, kurwa, wiesz, nie pomyślałem w ten sposób. Przeceniłem twoje możliwości intelektualne.
Nie, po prostu ty nic nie sprawdzasz, elo.
<laughs>
Sprawdzałem 3 razy je łopie.
<laughs>
2 queens.
No teraz trzy lecą,
Kurwa jebana.
Liar.
trzy karty, wiadomo.
<laughs> Ty kurwa.
A kurwa
A ja miałem
Ajajaj.
jebana.
kurwa trzy damy i jokera kurwa. A Dygas nie miał chyba żadnego.
Dobra, wypierdalaj Dygas z tej rozgrywki.
Ja nie miałem nic, no.
Let's hope this bunny's still got luck.
Ja nie miałem nawet jak tutaj kurwa w kulki grać.
Jak to... O kurde.
Wow!
1 queen.
<laughs> Jeszcze sobie wrzuciłem do pieca i chuj.
<laughs> Rozgrywka dużych mózgów teraz.
No tak.
Nie no, fajna jest ta gra, fajna.
Two kings.
1 king.
A Michał?
Liar!
No i co?
<laughs>
Jedz kupę.
Nic, musiałem, bo nie miałem żadnej tej, nie miałem nic, kurwa.
Jedz kupę. Jedz kupę.
Żadnego króla nie miałem, kurwa. Pierwszy to też był wałek maltański, kurwa.
Well, ain't my first rodeo.
Przeżyję. O nie, kurde.
Nie, no kurwa.
No dajcie jeszcze raz.
Kurwa. No jeszcze raz kurwa, przecież miotane tu jest jak chuj, nie?
<laughs>
<laughs>
Nie, kurwa, nie.
Ale jaja, nie? Ja nie wiem, jak ten Michał to wygrywa.
Ja jak berety.
No przypadek właśnie, tu nie, tu Rysiu tam się wyjebał ogólnie, nie? Jak po to Ryśka wygrywa, bo te dewilki, dawajcie ready tej chłopaczki.
Dobrze.
Tak.
Rysiu, let's go, here you go.
O, teraz Graczol się.
Teraz po Rysiu, kurwa, ale przejebane. On jest taki blefem dobrym.
A czemu ja zawsze muszę siedzieć obok tej kurwy, nie?
Ty, faktycznie, ja się tylko z Andrzejkiem zamieniłem.
<laughs>
I tylko tak bo na stolika siedzimy tak samo. Tylko miejscem się zamieniliśmy.
O, mam murzynka, no to.
Teraz Natural będzie Dygasa sprawdzał, o.
O. Nie, ja tam daję. Idź sobie, rzucaj trzy karty na spokojnie, stary.
Ale będę.
Ja wiem, że będzie, <laughs> ja wiem.
Jak to jest King's Table, stary.
<laughs>
To jak King's Table, no to King's Table, no.
One king.
O, to jest debil, to jest debil,
To King's Table.
1 king.
mówię wam.
Nie, to nie był farmazon.
Był.
Był polski wałek.
Nie był, imo nie był, imo nie był.
Two kings.
Był.
1 king.
Ale tu jest wałek u Dygasa.
Był.
Natural, czemu tego kurwa wała nie sprawdziłeś?
Two kings.
No teraz na tych dwóch to bym się
To leci wał, tu
1
kłócił, kurwa, czy to masz.
leci wał, tu leci wał, mówię wam, mówię wam.
king.
Three kings.
1 king.
Dygas mocny jest, nie?
Two kings.
<laughs>
Liar.
No.
Kurwa, nie wiem.
No teraz kurwa.
Nie wiem, no, nie wiem, Patryczku, kiedy skłamiesz.
U Dygasa same wały poszły.
Wiem, kurwa.
Dygas serio, Dygas nie miał na bank, kurwa.
Let's see if luck's still on my side.
Ja pierdolę, Łukasz ze mną.
Ale natural dobrze przepuszcza, kurwa. Natural się dobrze gra, bo dobrze
Huh.
No on wszystko przepuszcza, każdego wała.
przepuszcza, kurwa. No tak, właśnie takiego chuja mu wcisnę, że to koniec.
Dobra, ale...
A teraz sprawdzi, jak Grzesiu puści debila, kurwa, nie? Na
Nie, Dygas, ty
<laughs>
bank.
masz wolną rękę. Rzucaj sobie trójki, czwórki, stary. No, cholewka.
Co teraz? A, ciastko.
Ja?
Two kings.
One king.
Chuj ci będzie, Patryczku, kurwa. Ale przyleciał wałek Patryk, nie?
No przyleciał, przyleciał.
No wiem, wiedziałem, ale mówię chuj tam pierdolę.
A jaki to jest stół?
Królik.
Króli, króli.
Króle.
K. K, Krzysiu, K, K, jak król.
Króle, króle.
Jak king.
Dobra, no dobra.
Aha, no.
One king.
Nie, nie, nie kłamię. Teraz zostawię na farmazona ogólnie, nie?
1 king.
One king.
Tak, tak, tak.
Liar.
No i chuj. Pierdolony.
<laughs>
<laughs>
Został mu jokerek.
Myszka zobacz na pułapeczkę!
Ej, pierwszy Michał poszedł wałek, a myślałem, że drugi
Został mu jokerek.
Let's hope this bunny's still got luck.
sprawdzisz, bo w drugim zostawiłem tego.
Wiem, ale ja szykowałem się na Dygasa, że pierdolnie tą pierwszą myślałem, że przekonany, że sprawdzi.
Parara.
Sekunda.
O.
Mam nadzieję, że nie. Kurwa, zaczynam.
Ty zaczynasz, no.
Muszę domofon, kurwa, otworzyć.
Zaczynasz.
No zajeb tego wała i idź.
Idę.
Three ace.
You one ace.
Natura wszystko przepuszcza jak leci, nie?
Bo to jest Ace-Table.
Ta.
1 ace.
Już rzuciłeś?
Liar.
To sprawdzam Rysia.
<laughs>
O kurwa,
Kurwa!
Ale dziwka.
nie, nie, nie!
Kurwa, no!
Dobra, ja wylecę, wiadomo, nie?
Ja pewnie też.
Nie no, ja mogę odpaść, bo już dwa razy w sumie.
Jakby tak trzech wyjebał,
No kurwa!
No jeden Devil trzech to kurwa ładny hat-trick, no.
To jest niesamowite, nie? Że ta świnia już nie jest szczęśliwa.
My zabiłem naturala, no i kurwa.
zajeb tego wała i idź se otwórz.
Ej, pierwszy, nie, nie, no.
Kurwa, za dużo główien popaliłem się dzisiaj, kostków pierdolek, mam kaszelek.
Palony stek.
Queen's Table.
Queen's Table.
Queen's Table.
<laughs>
Three queens.
<laughs> Queen's Table.
Liar! Liar!
Jebana kurwa.
Przecież kurwa rzucił. A nie i chuj.
To jest to śmiecia on rzuca zawsze po wy go nie sprawdzacie, jełopy.
Ja pierdolę. No nie no, bo czas on zarzuca tak, narzuca tak właśnie na zmianę, więc to ciężko wyczaić. Ale teraz sam się trochę sprzedał.
Let's hope this bunny's still got luck.
Ale parci.
Walczę tutaj, kurwa.
Ale ja to traktowałem sobie jako podwójny blef, ale chuj, dobrze, że nie ja sprawdzałem. Znaczy kurwa, co ja pierdolę, dobra, chuj mi w dupę, nieważne. Już się zakręciłem gównem.
Dawaj tego polskiego wała, dyga znowu.
Już rzucam, już rzucam, przepraszam.
Polski wał.
Queen's Table, Queen's Table, wiadomo.
Three queens.
<laughs>
Ja, jak na moje 99%, że wali w chuja, nie?
3 cards? You got liar!
Teraz? Teraz?
No to patrz.
Dobrze.
Dobrze rzucił, dobrze teraz.
Kurwa, dobra, a ja miałem 3, kurwa, to...
Ale ja miałem Jokera też, kurwa, i tak...
No dobra, ja miałem 3, on 3 i ty Joker, kurwa.
Well, ain't my first rodeo.
A...
Ja miałem jeszcze też Jokera jak coś.
Chujowo, bo by Devila zjadł, kurwa. Bo to się już Dygas by mnie sprawdził teraz, a Devilek tam siedział zamontowany by prawie.
Dygas do skoków, Arturucha.
Miałem jeden czy dwa? Dwa.
Dwa.
2, 1.
A ja?
Wygasz 3.
Co teraz? A, Rysiu.
Ciastko.
Nie, czy ja?
2 kings.
Ja.
One king.
1 king.
Liar.
Ale debil, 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 debil.
Ale głupek, kurwa.
Debila.
Nie, nie debil, ale wiedziałem, że to jest farmazon, kurwa.
No nie, no dawaj.
Kurwa, ja myślałem, że Michał...
On cię wypuścił jak dziecioka, kurwa.
Ja myślałem, że Michał mnie sprawdzi, ja dałem czyściochy, kurwa.
Let's see if luck's still on my side.
No nie, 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 nie. Ja już coś, kurwa, czułem właśnie. Że tą pierwszą trzeba odpuścić, tak teraz mi coś...
Michał nie sprawdza, kurwa. Ja Michała
To nie była kalkulacja, to był instynkt po prostu, kurwa. Tak jakoś mi podpowiedział, żeby nie sprawdzać pierwszej, ani jednego, ani drugiego.
pod chuj go chciałem trochę ten.
Bez Murzyna jest smutno.
No smutno, stary, smutno. Co mam ci powiedzieć, no pies rzucił debila i mnie wyjebało
1 queen.
Liar.
<laughs>
oczywiście.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, ale resztę kart miałem dobrą, chciałem na początku.
No wiem, ale ty, kurwa, patternami jakimiś twój mózg podąża, kurwa. Raz kłamiesz, raz nie i na przemian, kurwa.
Let's see if luck's
No nie na przemian.
No na przemian cały czas robisz,
still on my side.
Tylko to zależy od karty, kurwa, stary.
kurwa. <laughs>
Wyjebało go.
Ale...
Bo to zależy jaką kartę, stary, dano jak mam, kurwa, cztery dobre, najlepiej się też śmieciucha pozbyć.
No ta. No ta, ta.
No, ale...
No tak.
No,
Czemu ja pierwszy? Czemu ja pierwszy?
jak był pijany, to by wygrał.
Queen's Table.
1 queen.
<laughs>
No, trzy karty, no to...
3 queen.
No, wiadomo.
<laughs>
<laughs> Jest takie mocne, kurwa.
Big wolf. 1 queen.
Tylko przemocne.
Kurwa, nie jestem tego pewien, nie?
I koniec. Dwie karty teraz rzuca i tyle.
On nie ma kart i sprawdzi teraz, nie?
1 queen.
Liar.
I co, dyga złapany.
No złapany, złapany.
<laughs> Przeciągnąłem go na psychikę, to było na wytrzymanie. Na twarde nerwy, kurwa.
No teraz ty byś mnie musiał sprawdzić, więc no co miałem zrobić?
Guess it's showtime.
Co miałem zrobić?
No tak. A! Ha, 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 ha.
Queen's Table. Dobra, daj tu jakieś dobre karcioszki. No i dało, no i dało.
3 queen.
<laughs>
Liar.
Kurwa.
No i co, kurwa, Grzesiu, co? Co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz? Do starego, kurwa, starego dziada, kurwa.
No myślę, że masz farta.
Do starego dziada.
Myślę, że masz farta.
Nie, ty masz farta, bo będzie inaczej nie żył.
Guess it's showtime.
Nie, już nie.
Oj.
Widzowie, nie ma co tej gry kręcić. Ja ich rucham po prostu. Tu, tu. Big Brain Michael, kurwa. Big Brain Michael, kurwa. Po raz trzeci. Hat-trick zajebany. Jak ostatnio, kurwa. Jestem niepowstrzymany. Widzowie, kurwa, jeśli więcej tej gry, dajcie znać. Jeśli pas i szukać innej, dajcie znać. A jeśli macie jakieś fajne, dawajcie w komentarzach. Mi się podobają takie gry właśnie, gdzie można pokazać swoją dominację tutaj. Dominację! Dominację, słyszeliście? Dominację! No, bawi mnie ta gra niesamowicie, widzowie. Dziękuję, chłopaki, za uczestnictwo w tym wspaniałym odcinku, w tym wspaniałym materiale. A widzą za łapki w
Dzięki,
Dziękuję również.
górę i komentarze, o których wspomniałem, tudzież też mogą być pozytywne, oceniające po prostu, albo wyzywające.
dzięki.
Siemano!
Nie no.
Cześć, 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 cześć.
No cześć.